Czy wyobrażasz sobie miejsce tak dziwaczne, że mężczyźni pożyczają swoje żony przyjaciołom i gościom? Brzmi jak szaleństwo, prawda? A jednak uwierz, takie miejsce istnieje. Na krańcu dalekiego wschodu Rosji, w dzikiej i tajemniczej krainie, przetrwały tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie przez całe wieki. Podobnie jak na Alasce, gdzie surowy klimat ukształtował życie rdzennych mieszkańców, tak i ludy Czukotki, takie jak Czukcze, zachowały unikalne zwyczaje. Wśród praktyk kulturowych mieszkańców znajdują się starożytne tradycje, które potrafią zaskoczyć i zaintrygować przybyszów z zewnątrz. Tradycja wiecznych więzi wzmacniała sojusze między rodzinami, zapewniając wsparcie w trudnych czasach. Czukcze praktykowali wymianę żon nie tylko jako formę gościnności, lecz także po to, by budować więzi między plemionami i zapobiegać konfliktom. Te dawne zwyczaje pokazują, jak te ludy nauczyły się przetrwać w ekstremalnych warunkach klimatycznych Czukotki, tak podobnych do tych, które znamy z Alaski. W tym świecie odmowa pożyczenia żony mogła sprowadzić poważne problemy, których nawet byś się nie spodziewał. A jeśli to wydaje ci się już wystarczająco dziwne, wyobraź sobie, że musisz poprosić o żonę innego mężczyzny tylko dlatego, że twoja jest chora. Niewiarygodne, prawda? Dziś odkryjemy sekrety tej odizolowanej krainy Rosji i rozwikłamy tajemnice, które mogą podważyć twoje postrzeganie świata. Przygotuj się na prawdziwe zaskoczenie. Czukotka to najbardziej wysunięty na wschód region Rosji, położony między Morzem Czukockim a Morzem Beringa, graniczący z Alaską i Arktyką. Jej obszar to rozległe tereny skutej lodem tundry, pasma gór pokryte śniegiem i długie linie brzegowe rozciągające się na tysiące kilometrów. To jeden z najbardziej odległych i nieprzyjaznych zakątków świata, gdzie surowy klimat i geograficzna izolacja wpływają zarówno na krajobraz, jak i na codzienne życie mieszkańców. Nie ma tu dróg łączących Czukotkę z resztą Rosji. Można się tu dostać jedynie samolotem lub drogą morską, a i te możliwości często utrudniają ekstremalne warunki pogodowe. Zimą temperatury drastycznie spadają, a ciemność pochłania większą część dnia, potęgując poczucie odcięcia od świata. Stolica regionu Anadyr to najbardziej na wschód położone miasto w całym kraju, znajdujące się ponad 6000 km od Moskwy, z 9 strefami czasowymi różnicy. Geograficznie Czukotka jest bliżej Alaski niż jakiegokolwiek dużego rosyjskiego miasta. W niektórych miejscach terytorium można nawet dostrzec amerykańskie wyspy po drugiej stronie cieśniny Beringa, oddalone zaledwie o kilka kilometrów. Codzienne życie Czukczów jest proste, ale wymaga wysiłku i dyscypliny. Ich codzienne obowiązki skupiają się wokół podstawowych potrzeb: utrzymania ciepła w domu, przygotowania jedzenia i wykonywania zadań wspólnych. Surowy chłód i izolacja od większych ośrodków sprawiają, że nawet najprostsze czynności wymagają planowania i współpracy. Zimą, która trwa przez większą część roku, głównym zmartwieniem jest ogrzanie domu. Rodziny korzystają z pieców opalanych drewnem lub węglem, a zazwyczaj ktoś z domowników ma za zadanie pilnować, by ogień nie zgasł Ani na chwilę. Zbieranie i magazynowanie paliwa odbywa się z wyprzedzeniem, często latem, aby zapewnić sobie komfort w najtrudniejszych miesiącach. Organizacja jest również kluczowa, jeśli chodzi o wyżywienie. Wiele produktów przechowuje się w naturalnie zamarzniętej ziemi, a posiłki wciąż opierają się głównie na lokalnych składnikach, choć w niektórych osadach działają obecnie małe sklepy. Wiele rodzin nadal polega na tradycyjnych produktach, takich jak ryby, korzenie czy zboża, zdobywanych podczas rzadkich podróży lub dostarczanych drogą lotniczą. Obowiązki w domu są podzielone. Kobiety zajmują się przygotowaniem posiłków, sprzątaniem, opieką nad dziećmi, a także szyciem ubrań przystosowanych do surowego klimatu. Mężczyźni natomiast wykonują pracę na zewnątrz, sprawdzają stan sań, dbają o narzędzia, a w razie potrzeby udają się do sąsiednich osad, często korzystając ze skuterów śnieżnych lub psów zaprzęgowych. Latem rytm życia zmienia się całkowicie. Dzięki dłuższym dniom można naprawić domy, uzupełnić zapasy, zbierać rośliny i odbywać krótkie podróże. To także czas spotkań towarzyskich między różnymi grupami, kiedy wspólnie opowiada się historie, śpiewa pieśni i kultywuje tradycje. Wśród najbardziej niezwykłych zwyczajów Czukczów istnieje forma gościnności, która od dawna przyciąga uwagę badaczy kultur Arktyki. W określonych sytuacjach gospodarz potrafił przyjąć gościa w niezwykle szczodry sposób, oferując mu nie tylko jedzenie i schronienie, ale również towarzystwo swojej żony na jedną noc. Ten zwyczaj, który dziś może brzmieć szokująco, w tamtych czasach miał zupełnie inne znaczenie. Nie był związany z pożądaniem ani niewiernością, lecz stanowił gest szacunku, zaufania i budowania więzi społecznych. Był to sposób na powiedzenie: jesteś tu mile widziany jak członek naszej społeczności. Wśród Czukczów i innych ludów sąsiadujących takie gesty pomagały tworzyć sojusze między grupami i rodzinami. W małych, odizolowanych społecznościach utrzymywanie dobrych relacji z obcymi i dbanie o spójność grupy było niezbędne do przetrwania. W niektórych przypadkach praktyka ta miała także wymiar pragmatyczny, służyła ciągłości rodzin, szczególnie gdy pojawiały się problemy takie jak bezpłodność czy śmierć współmałżonka. Odmówienie udziału w tym zwyczaju mogło być uznane za przejaw lekceważenia lub obrazę, a w miejscu, gdzie wzajemne zaufanie było podstawą współżycia, mogło to wywołać poważne napięcia. Zwyczaj ten miał też bardziej praktyczne zastosowania, na przykład jeśli mężczyzna musiał udać się w długą podróż, a jego żona była chora lub nie mogła mu towarzyszyć, społecznie akceptowalne było poproszenie przyjaciela lub krewnego, by jego żona towarzyszyła podróżnikowi. Zapewniało to nie tylko pomoc, lecz także utrzymanie pewnych społecznych i kulturowych zobowiązań. Jeśli w takiej sytuacji kobieta zaszła w ciążę, dziecko było uznawane za potomstwo mężczyzny, któremu towarzyszyła, niezależnie od tego, kto był biologicznym ojcem. Choć zwyczaj ten był znany w wielu grupach, jego forma i częstotliwość różniły się w zależności od plemienia i kontekstu. Niektóre społeczności praktykowały go regularnie, inne zaś tylko w wyjątkowych sytuacjach, podczas ceremonii lub w ramach przypieczętowania sojuszy. W wielu kulturach zgoda żony była kluczowym elementem całego procesu, co podkreślało rolę każdej osoby w tym złożonym systemie relacji. Co więcej, nie wszystkie plemiona postrzegały ten zwyczaj tak samo. Część go kultywowała, inne odrzucały lub zastępowały innymi formami interakcji społecznych, co pokazuje, jak zróżnicowana i wielowymiarowa była kultura regionu. Z biegiem czasu wraz z przybyciem zagranicznych odkrywców i misjonarzy wiele z tych tradycji zaczęło się zmieniać lub zanikać. Kontakt z innymi kulturami, niosącymi nowe idee dotyczące religii, moralności i organizacji społecznej, doprowadził do stopniowego porzucenia wielu dawnych obyczajów, w tym także zwyczaju wymiany żon. Dziś ludzie patrzą na te praktyki w różny sposób. Dla jednych są one wspomnieniem czasów, gdy plemiona żyły w harmonii ze swoimi wierzeniami i tradycjami przodków. Dla innych to obyczaje niesłusznie zapomniane lub zniekształcone z biegiem lat. Wśród Czukczów istniała dawna tradycja związana ze światem szamanizmu, która wykraczała daleko poza rytuały uzdrawiania czy modlitwy do duchów natury. W niektórych przypadkach podczas procesu inicjacji młody człowiek wybrany przez duchy przechodził intensywną drogę przemiany. Obejmowała ona długie okresy postu, izolację na tundrze oraz głębokie rytuały transu prowadzone przez starszych szamanów. Wierzono, że w trakcie tych ceremonii duch młodzieńca łączył się ze szczególnymi siłami, które przekraczały granice tego, co męskie i żeńskie. Jeśli znaki były wyraźne, od tego momentu inicjowany przyjmował nową, duchową tożsamość. Zaczynał zachowywać się jak kobieta, nosił kobiece ubrania, a w wielu przypadkach nawet żenił się i żył publicznie w roli kobiety. Taki sposób życia nie był powodem do wykluczenia. Przeciwnie, miał on ogromne znaczenie rytualne i społeczne, ciesząc się dużym szacunkiem we wspólnocie. Osoby te, żyjące pomiędzy dwoma światami, to były postrzegane jako most łączący wymiary ludzkie i duchowe. Często pełniły rolę uzdrowicieli, doradców i świętych postaci podczas ważnych ceremonii. Ich obecność wzmacniała równowagę między przeciwieństwami, co dla Czukczów, których życie było głęboko związane z naturą, cyklami i kontrastami Arktyki, miało znaczenie fundamentalne. Klimat Czukotki jest żywym dowodem na odporność człowieka wobec najbardziej ekstremalnych sił natury. Region ten jest zdominowany przez klimat subarktyczny i polarny, który kształtuje nie tylko krajobraz pokryty tundrą, górami i zamarzniętymi morzami, ale także codzienne życie jego mieszkańców. Pory roku wyznaczają gwałtowne kontrasty i często bezwzględne warunki. Podczas długiej i surowej zimy, trwającej nawet do 9 miesięcy, temperatury spadają poniżej minus 50 stopni Celsjusza w głębi lądu. Panuje ciemność, zwłaszcza na północy, gdzie słońce potrafi znikać na całe tygodnie podczas zjawiska nocy polarnej. Lodowate wiatry z nad Arktyki, zwane buran, smagają tundrę z ogromną siłą, wywołując zamiecie śnieżne, które ograniczają widoczność niemal do zera i odcinają społeczności na nieokreślony czas. Pokrywa śnieżna jest gruba i gęsta, przykrywając wszystko warstwą sięgającą kilku metrów. Morze zamarza, zmieniając linię brzegową w solidną barierę lodu. W takich warunkach każdy ruch wymaga doświadczenia i przygotowania, bo jeden błąd może kosztować życie. Jednak gdy nadchodzi lato, choć krótkie i ulotne, krajobraz zmienia się nie do poznania. Tundra budzi się do życia, a podczas zjawiska słońca polarnego światło trwa przez całe dnie, bez ani chwili ciemności. Temperatury, choć dla wielu wciąż chłodne, w osłoniętych miejscach potrafią sięgnąć nawet 15 stopni Celsjusza, tworząc surrealistyczną scenerię, gdzie dzikie kwiaty rozkwitają na wilgotnej od roztopów ziemi. Nawet w tej łagodniejszej porze roku pogoda pozostaje nieprzewidywalna. Zimne wiatry od morza mogą sprawić, że temperatura spadnie gwałtownie w ciągu zaledwie kilku godzin. Wśród Czukczów cykle życia, narodziny i śmierć od zawsze były towarzyszone głęboko symbolicznymi rytuałami. Podczas narodzin na przykład kobieta ciężarna o wschodzie słońca wykonywała pradawny rytuał. Powoli okrążała swoje schronienie, zawsze w kierunku słońca, co symbolizowało wejście nowego życia pod opiekę światła i ciepła. Po porodzie noworodek był starannie namaszczany krwią renifera, uznawaną za święty i życiodajny element. Łożysko z kolei zakopywano w niewielkiej konstrukcji w tundrze. Był to cichy, lecz potężny gest, mający zapewnić dziecku duchową ochronę i zdrowie od pierwszych dni życia. Również koniec życia był naznaczony rytuałami przejścia, które miały uhonorować pamięć zmarłego i z szacunkiem poprowadzić go do innego świata. Ciało było przez kilka godzin pilnowane, nie tylko z powodu tradycji, ale także by upewnić się, że śmierć rzeczywiście nastąpiła. Następnie przeprowadzano rytuały oczyszczenia i przygotowywano zmarłego w specjalne ubrania, często dołączając do nich przedmioty osobiste, narzędzia, ozdoby lub rzeczy używane za życia, aby zachować jego tożsamość w duchowej podróży. Forma pożegnania różniła się w zależności od regionu. Na terenach tundry ciała często pozostawiano w otwartym krajobrazie, wystawione na działanie żywiołów jako symboliczny powrót do ziemi i duchów natury. W innych przypadkach praktykowano kremację. Rytuały te obejmowały również ofiary. Czukcze z tundry zwykle składali w ofierze renifery, natomiast społeczności nadbrzeżne psy, które w ich wierzeniach były pośrednikami między światem ludzi a światem duchów. Historia Czukotki sięga ponad 10 tysięcy lat. Pierwsi mieszkańcy dotarli tu starożytnymi szlakami migracyjnymi z Azji w okresie zlodowacenia. Te grupy dały początek ludom paleoazjatyckim, wśród których znaleźli się Czukcze. Osiedlili się oni na stałe w regionie i stworzyli własną kulturę doskonale dostosowaną do ekstremalnych warunków Arktyki. Z czasem Czukcze podzielili się na dwie główne grupy: tych, którzy żyli na wybrzeżu, oraz tych, którzy zamieszkiwali wnętrze tundry. Podział ten wpłynął na ich styl życia, strategię przetrwania i struktury społeczne. Mimo różnic oba środowiska łączyła umiejętność efektywnej adaptacji do otoczenia. Budowali jarangi, lekkie namioty kryte skórami, które doskonale zatrzymywały ciepło i stawiały opór silnym wiatrom regionu. Relacja Czukczów z Imperium Rosyjskim rozpoczęła się w XVII wieku, kiedy kozacy zostali wysłani, by badać i poszerzać granice imperium na dalekim północnym wschodzie. W przeciwieństwie do wielu innych ludów rdzennych Syberii, Czukcze stawiali zacięty opór Rosyjskiej dominacji. W XVII i XVIII wieku doszło do serii gwałtownych starć, które utrudniały objęcie regionu pełną kontrolą. Przez pewien czas Moskwa uznała, że bardziej opłaca się zawierać porozumienia, niż próbować podboju siłą. Dopiero pod koniec XIX wieku wpływy rosyjskie zaczęły się nasilać, a jeszcze silniej w okresie sowieckim. Od lat 30. XX wieku władze centralne wprowadzały politykę kolektywizacji, przymusowej sedentaryzacji i asymilacji kulturowej. Tradycyjne osady były zastępowane planowanymi osiedlami, a wiele praktyk kulturowych i religijnych zostało stłumionych. Po upadku Związku Radzieckiego Czukotka weszła w okres głębokiej niestabilności. Wycofanie się państwa spowodowało zamykanie szkół, szpitali i ośrodków zaopatrzenia. Wiele wiosek zostało opuszczonych, a część ludności przeniosła się w inne regiony. Mimo to Czukcze zdołali zachować istotne elementy swojej tożsamości kulturowej, przekazywane ustnie z pokolenia na pokolenie. W wielu momentach roku, zwłaszcza podczas świąt dziękczynnych i uroczystości, Czukcze sięgali po pradawną praktykę głęboko zakorzenioną w ich duchowej kulturze, inkantacje szamańskie, znane jako ewianwit. Były to krótkie pieśni, proste w formie, ale nasycone znaczeniem i symboliczną mocą. Każde słowo było starannie dobierane, ponieważ wierzono, że właściwy dźwięk potrafi przenikać oba światy, fizyczny i duchowy. Te magiczne formuły były kierowane do sił natury, takich jak słońce, wiatr, świt, a także do opiekuńczych duchów ziemi i zwierząt. Wiele z tych inwokacji rozpoczynało się skromnymi, lecz uroczystymi prośbami. Jedna z najbardziej tradycyjnych brzmiała: proszę wielką istotę, pomóż mi, spójrz na mnie swoim boskim spojrzeniem. Te pieśni były intonowane w szczególnych momentach przed długą podróżą, na początku sezonu łowieckiego lub po prostu w celu oczyszczenia przestrzeni po ważnym wydarzeniu. Szamani i starszyzna używali ich także do błogosławienia stad, ochrony namiotów przed wpływem niepożądanych duchów czy przynoszenia ulgi chorym. I na tym kończymy dzisiejszy film. Podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na temat tej najbardziej odległej krainy Rosji w sekcji komentarzy. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Wasze wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Kliknijcie w film, który właśnie pojawia się na ekranie. Jestem pewien, że Wam się spodoba. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.